Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować zupę krem z czosnku niedźwiedziego. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszego kremu potrzebujemy 3 ziemniaki, jedną pietruszkę, jedną marchewkę, połowę selera, 2 cebule, pół pora oraz 200 gramów czosnku niedźwiedziego. Oprócz tego będę potrzebował około 50 ml jogurtu naturalnego, którym zabielę krem, pieprz oraz sól i oczywiście oliwę z oliwek. Zacznę od tego, że wleję oliwę do garnka, wrzucę czosnek, odrobinę go posolę oraz popieprzę. I teraz będę podsmażał chwilkę, żeby zmniejszył swoją objętość. Po kilku minutach czosnek zmniejszył swoją objętość, więc można dorzucić resztę warzyw. I dalej będę mieszał i podsmażał jeszcze przez kilka minut. Następnie doleję wody i zagotuję warzywa. Po kilku minutach nasze warzywa podsmażyły się już trochę, więc teraz zaleję je wodą. I teraz przykryję pokrywką i będę gotował około 20-25 minut, aż zmiękną i będę mógł je zblendować. Po około 25 minutach nasze warzywa już zmiękły, więc pozostaje nam tylko zblendować zupę na krem. Krem ma piękny zielony kolor. Dodam tu jeszcze jedną łyżkę jogurtu naturalnego. Krem jest gotowy. Pozostaje tylko go nałożyć. Możemy też dodać odrobinę jogurtu tu do miski, żeby wyglądało ciekawiej. Odrobinę pieprzu, natki pietruszki I jest gotowy do jedzenia. Polecam wypróbować ten przepis. Smacznego!